Panie Ewo,
Słucham.
już te koło zrobiłem do glebogryzarki, tutaj przyniosłem panią.
Pokażę pan.
O tutaj tylko położę, zobaczy.
A gdzie pan kładzie mnie na kwiaty? No też pan, o, połamać.
No to gdzie mam kłaść? No to gdzie mam kłaść?
No o, wiecie pan, co pan narobił? O, połamał kwiatki takie ładne. Ja chodzę, ten, się staram, a pan mi tu wszystko ten. To trzeba było czy na krzesełko, czy na stolik położyć, a pan tak o. O.
No to tutaj. Ma pani jeszcze tutaj śrubkę do tego, tam przełoży. I co, może być będzie? Dobrze?
No teraz o, no. O, no i będzie dobrze.
No myślę, że będzie dobrze, to trzeba iść tylko przymierzyć, nie?
No. Ja też. Tak, no. A to kawałek banana też położył i ten, i muchy tylko latają. Oj, panie Jerzy, panie Jerzy. To idzie pan przymierzyć, czy dobrze?
No.
Ma pan chwilę czasu, bo patrzę tak.
No mam, no to pójdę przymierzę. To idziemy, panie Ewo, we dwóch przymierzymy.
Ale co?
No jak to co? Czy to kółko pasuje, nie?
Aha.
No.
<laughs> Patrzę, tak ładnie pan ubrany, to myślałam, że pan gdzieś idzie.
No.
To mu się pytam, czy ma pan chwilę czasu.
O. Widzisz, złota rączka. Tylko nie wiadomo, czy będzie pasować, ale myślę, że będzie dobrze.
No. No ale co, pan gdzieś idzie tak ładnie ubrany?
No do pani chyba. To chyba nie przyjdę brudny, nie?
Aha.
Ubrany do pani, nie? Zawsze przy pani muszę elegancko wyglądać, nie?
No. Nie myślałam, że gdzieś pan jedziesz.
Przecież... No nie.
Nie? No dobra, to śrubkę wezmę i idziemy.
No, to weźmie ten i idziemy.